Ejejej, to obrażenia uczuć religijnych z narkotykami. Oho, Jacob, Zenshowo.
Syn zioło.
Dobra, zobaczymy jak Lux ten się pokaże tutaj w tej grze.
Lux torpeda.
Syn zioło.
Wierzę w to.
Cyk Tiamat na start.
No, wysoko poprzeczki nie zawiesiłeś, ci powiem.
Pięknie.
<laughs> No nie, bo miałem największe obrażenia w drużynie, także musisz mieć największe.
<laughs> Dobrze.
No to jak mieć jedno oko pośród ślepców.
Zawsze coś. It's something. Zobaczymy, czy ich Graves będzie lepszy od naszego.
Nie, odpowiedź brzmi nie. Ale ja im zrobię zaraz coś średniowiecza.
No wypierdalaj. Co to są za cooldowny po 15 sekund na każdym skillu? Normalnie jesteście? O, Lux, widzę.
Grunting?
Klatki MVP.
Jakby to powiedział, że Wiera umyj nogę.
Trzeba stunka trzymać na Katarinkę.
Na Katarzynkę.
Nie mam życia.
Zaraz, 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 zaraz.
Oho! Ej, kup.
Kurde, zajebany.
Oj.
Oj!
Oj!
Oj, oj! O, śmierć.
O, umarłem, to
O, to dobre.
O, ja też.
prawda.
Warto było.
Dobre wbicie.
Za niebicie tracisz życie.
Dzięki. Ja nie chcę tego Tiamata, bo tego trzeba używać.
Ale nikt tego nie sprawdza.
Nikt tego nie sprawdzi.
Myślisz?
O. Jezu, puść mnie.
No ile to się śpi?
<laughs> Do spania. <laughs> 8 godzin się powinno.
<laughs> Halo.
<laughs>
How much?
How much? No ile to się stunuje?
Lepiej.
O, ultimatywny skill mam.
Ale mu zajebałem już trudno.
No, warto było.
Ty, nic nie robię.
Zabić kurwa tych ludzi.
Oho.
Nie mam skilli.
Nie mam skill.
Zabić to jajko.
Napisz to jajko. Jajecznica.
Zabić to jajko.
Jest. Oj, śmierć. O.
Spieprzaj, dziadu. Mogę sobie kupić itemka.
O, ultima. Uj, problemy.
Gdzie jest mój but? Gdzie jest mój but?
Jest mój but.
Gdzie Coca-Cola?
Nie ma.
Nie mogę kupić butów. Kurwa.
Kim ty grasz?
Bo nie masz nóg.
Ja pierdolę, nie mam nóg nagle.
Nie mam nóg nagle.
Jezus, jaki atak.
Co nagle, to po diable, jak to mówią. Idę tu. Dobra.
Skończyć dieble.
Co?
Peble z peble.
Zasłonię cię.
Chciałem zasłonię.
Ma godzinę oczy. Jak to pies biega?
I krokodyl.
Jebany pies z pistoletem w ręku chce mnie
Szmatki.
Ej, ej.
zabić. A ja się nic nie boję.
O kurwa.
Ała!
No, senność. Myślę, że już powchodzone zostało. O, Jakub idzie.
No kurwa, nie zdążyłem nic zrobić.
Mam Katarinę, odciągłem ją.
No. Mhm. Dobre wejście. Myślę, że jedno z lepszych.
Spóźnieni jesteście.
Opóźniony.
Wasi rodzice.
No jakie loły?
Kartus.
No szmato!
Kto?
Ma to łom.
Gdzie skakać po mapie, kurwa?
Dobra, idę ich zabić wszystkich.
Zabić tych ludzi.
Koniec ze serią.
No chyba cię coś boli, kolego.
Bo się niski swędzą.
Ciebie też. Chyba do końca. Jaki flash? Macie nogi.
O nie, jestem głupi, kurwa, chodź tu.
Co to się stało?
Ja flashnę.
Flashowałem się przekazać.
A ja w miejscu też się flashnąłem.
Dobry deal. Dobry deal.
Dobry deal. Wiecie panowie, że nagrywam?
A nie, deal. Mam.
O, włączyłem se to. <laughs>
Ja nie wyrażam zgody.
Gratuluję. Nie wyrażam zgody do wystawienia mojego wizerunku w sieci jako karą grzywny.
I wyrażam. <laughs> Okej. Dobra, wyciszę was. Spoko.
Dobra.
Dobra, 20 sekund.
Grzywnę mam płacił.
Grzywna?
30 za 50 zł.
Komu?
No, do sądu.
Do sądu? Sądowi?
Do sądu.
To są do sadu.
Do sadu. Widzimy się w sadzie. No kurwa.
W sadzie. Dobra, bo ja mam ten. Tu. To co, wchodzimy? Ktoś ma stuna jakiegoś? O.
No właśnie, dałem.
Średnio.
Jajkiem jest? Katarina?
Ja ginę insta.
No szmato!
Aha, wszyscy zginęli. Zajebiście.
Mhm.
Bo tanka nie mamy.
<laughs>
<laughs> O, zjebałem.
Tak więc nie mogę grać.
No cóż, unlucky.
Ojej! No dobrze. <laughs> Ojej, źle się stało.
O, zrobiłeś. Dobrze.
Nie.
Ja muszę Katarinę fokusować.
No bo nikt jej nie przerwie ulta i co?
Ja nie mam tu.
No bo gdzie są wasze stuny? Podbicie masz, Jakub. I jeszcze ulti masz swoje.
Co ja mam robić? No dobra. Jeszcze hydrant mam. Muszę pamiętać, że mam hydrant.
Hydrant.
Ciekawe, że ktoś sprawdza, że ja tego nie używam.
Hydrant. No. Ja sprawdzam. Nagrane jest wszystko. O, o. Jakub, człowiek... Mhm.
A!
<laughs> Flesza.
Użyłem. Użyłem.
Kurwa. Jaki flash? Zabijam ktoś?
Jakby nie zdążyłem jej podbić.
Jezu! <laughs> Co jest? Kajsa. I wyszło to jakoś, chyba.
Kasaj. Noriaki Kasai.
Kajsa. W imię światła.
Skurwysynu. <laughs>
<laughs> Idę tu.
Hapa.
Kurwa śnieżki.
Moje... A jakbyś ją trafił, to bym tak poleciał.
Nie specjalnie, tylko postraszyście.
Człowiek Kajs. O, dostałem. Mieszkiem.
Oj, do.
Oho.
Nic nie widzę. Widzę Katarinę.
Mamy ich tu.
Aha, on dostał ulti.
Nie, to szmata jeszcze ulti jej dał.
No, niestety. Tak to wygląda. Nie da się jej zabić. Zestunowałem ją, ale nic z tego.
Nic to nie dało. To nie dałoby nic. To by nic nie dało.
<sighs> Co?
<laughs>
Topujesz? Tam.
A. Ile oni biją?
O.
Czemu oni tyle biją?
Oni są pewni siebie. Nie, nie, nie rób.
Nie, nie, nie rób. Nie rób.
Nie rób mi.
Czemu na ramię nie można banować?
<laughs> Oho, no.
No właśnie. Ja bym spadł Kennena.
Lux bym zbanował.
Też bym go banował, żeby go nie dostać.
Tak. <laughs>
Za dużo słabych graczy Lux jest.
No, widzieliśmy w poprzedniej rozgrywce niestety.
O, w tej to samo.
Ja bym samego siebie zbanował.
O, nie żyje. Taki flash na boczek.
Do boczku, do boczku.
Katarinka?
Kurwa! Pizdę z tą Katariną.
O, no miła. Nawet.
Nikt się nią nie zajmie.
Ja już biłem.
To się nie zajmie.
No kto ma hard CC? No Renek to jedynie.
Przecież zabiliśmy ją. Co ty chcesz?
No jak już zultowała, to sobie można ją zabić.
Nie żyję.
No to nawet trzeba.
Trzeba nawet. <laughs> Myślę, że to jest... Oni trafiły.
<laughs> Dobre W.
<laughs>
<laughs> O, dostałem bułę.
Właśnie, też nie wszyscy. No idę tu się schować, zapierdolimy.
Mhm.
Chowaj się, chowaj się. Kitraj się, żwiro, kitraj się. Kurwa.
O, zginąłem w sekundę.
Też tak szybko dosyć.
Dobrze poszło.
A pierdolec.
Nie wiem, drużyna jest do wymiany. Ewidentnie.
Ja też jestem, no.
Znowu Lux feeduje. Tak samo jak w poprzedniej grze. Dobra. Katarinkę trzeba. O, jajco. Detonuj. O,
No.
Zabij to.
podjebałeś. Dobra.
Zabić kurwa Katarzynę.
Ja tylko widzę Katarinę w tym meczu od teraz. O.
O! No, detonacja. No wow. Kurwo.
Nic nie widzę. Kto tam jest?
Co to?
Gdzie jest Żwiro?
Ała.
O, nie żyjesz?
No niestety mój tank nie działa poprawnie.
O no, nie żyje.
No ja w ogóle cię nie widziałem nawet.
Co świadczy o tobie, nie o mnie.
A mi się wydaje, że jednak twoje ukrywanie się tutaj jest.
Ała. Co?
Dobra, tam. O, flesze. 5 fleszy.
Czasem coś robię, a czasem nic nie robię.
Jak Graves mi 3000 obrażeń zadał? Jesteście poważni?
Czemu ty nie dostajesz jeszcze?
Idziemy, idziemy, idziemy w to.
Idziemy w to. No.
Ła, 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 kurwa, rzeczywiście. O ulta nie trafił. No ja pierdolę.
Dobrze.
Nie ma źle, kurwa. Dajcie ich tam. Pod tą wieżę.
Dobrze. Jebać Katarinę.
Tak jest.
Tak zostałem wychowany.
Jebać Katarzynę.
No, jeden push, o.
<laughs> To dobrze się tepła.
I gierka się wyrównuje nagle. I cyk, i wygramy to jeszcze, chłopcy.
Mhm. O Jezu.
Zabił.
O Jezu.
O. Chłop mnie zultował.
Czy to jest koniec?
To jest koniec.
Nie ma już nic?
O!
Jesteśmy wolni. Możemy iść?
Odchodzę.
Gimme kolbasa.
Teraz za 6 sekund i mogę laserkiem.
<clears throat> Nadupcaj, nadupcaj tak na ślepo.
Laserkiem.
Flesze popalili.
Nie mogę, kurwa, nic
<laughs> Nic.
Nie mogę kurwa.
zrobić. Zajebana.
O. No nie mogłem jej zestunować. No popatrz na to.
Oj, pieski.
Aż mnie kino swędzi.
Pieski zjedzone.
Dobra, kto nie żyje? Dobra, tepimy. Wchodzę.
No, ratuję.
Podchodzę.
Co, masz problem jakiś?
Is there a problem?
O.
Tak?
O, wywaliłem się. Nie do powstrzymania. Patrz, co Jakub robi. To jest MVP.
Kurwa, robiłem jej.
No jak mnie nos.
Oho, idzie.
A co tam Jakub?
Jaki jestem? Czemu ja nie kupuję krwiopijca, tylko kurwa to. Sprzedaj to. Pizdu. Gdzie jest ten zjebany item?
<laughs> Smutny Jakub.
<clears throat> Bo mnie dusi.
O prawo, drużyny potrzebuję.
Jestem.
Mówię drużyny.
No, <laughs> jestem też. Mogę być częścią.
O Jezu!
Kurwa!
Ej.
Mata.
Zabić kurwa tych ludzi.
Aha, i jeszcze Zonia. No nie da się tego zrobić. O.
To się nie da.
Czemu ja ginę? Od kogo?
Jaki flash? <laughs>
Co nie?
Paralitycy.
Ej, ty inhibitor, śmieciu.
I tak. Ich gitarze. Oj.
Ty, ja nie inhibitorze.
Zajebane.
Ja nie inhibitorze.
Macie 8 sekund.
Po ile minionów idzie?
Na puśnięcie wszystkiego.
Kończcie to.
Chodź tutaj.
Się ktoś? Bo Graves.
Panowie, dawać! Jeszcze kończyć to!
Speedrun do was nagramy.
O ja pierdolę.
<laughs> Jaki reset.
O nie. O nie.
Jezus,
O nie.
Backdoor!
Do tyłu.
Nie backdoor ich tam? Dobra.
Nie, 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 nie. Co ja zrobiłem?
Ja wlazłem, jak chciałeś.
Czy to ty działasz?
Gravesa, Gravesa, Gravesa.
No próbuję.
O, dobra, śmierć.
Idę.
Nie.
Idę, pieski też idą.
Mhm. Pa, wchodzi pies. Pomóż mu.
O tej grze zapomniałem zjebany. To ładny pies.
No, nie potrzebuję pomocy.
No. Pieski to robi.
Pies zjadł.
Dobra, idziemy kończyć.
Pies ich zjada tam.
No kończcie, kończcie. Macie już 6 sekund do...
O, Katarina.
Jeden człowiek żyje, Katarina.
Nie!
Aha.
To są misie te pisie.
Mi się te pisie. Ale nie, Kayle.
To jest tylko ich Nexus.
No to go!
Nexus. Idę.
No, wszyscy żyją wszyscy.
Noxus to jest.
Idę.
Dzień dobry. Witaj.
Katarina.
No, ta szmaciura się czai.
Pistolet tam w ręku.
Ile?
Bez niego.
O.
O kurwa.
O chuj. O chuj. Dobra. Ocipiałem. Ocipiałem.
Chodzenie.
Dobra, mamy to.
Mamy to.
Mamy to mieć.
Dzięki panowie za giereczkę.
W końcu coś zrobiłem.
W końcu GGS. Pozdrawiam widzów. Was już nie.
Nie zgadzam się na używanie mojej mordy w tym nagraniu.
<laughs> Nie ma pokazanej.
Proszę zmodyfikować mój głos. Nagrania.
Tak, proszę zmodyfikować mój głos. Chcę być jak oskarżony o nie, nie.
<laughs> To jest...
<laughs>
No wiadomo, kto nie miał najwyższe obrażenia w drużynie. Na pewno nie Lux.
Pieski?
Niestety Lux nie udźwigła.
Lux miał 4 razy większe niż Lux z poprzedniego, także
Ty, hajs.
Cztery razy więcej.
graliśmy 10 minut krócej.
No, <laughs> na pewno.